Dziękujemy Ci, Jezu, za wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, byśmy tak radośnie mogli witać Cię dziś w naszych czystych sercach. Niech dobry Bóg będzie im nagrodą, a Matka Najświętsza niech oręduje za nimi w niebie i wyprasza potrzebne łaski.
Kochani, wiem, że jesteście dla mnie tacy dobrzy. Za mało wam mówiłam dziękuję. Dziś chcę wam wiele razy powiedzieć dziękuję.
Za to, że jestem, za chleb codzienny, za opiekę nade mną, że nauczyliście mnie modlitwy do Ojca, który jest w niebie, za składanie rąk moich, za klęczenie ze mną w kościele, za moje piękne komunijne szaty. Kocham Was za wszystko.
Wiem, że nie zasłużyłem na to wszystko, bo nie zawsze byłem grzeczny i posłuszny, ale wierzcie mi, ja bardzo chcę, abyście mi to wszystko jeszcze raz przebaczyli, a ja wierzę, że Jezus, którego noszę w tej chwili w sercu, pomoże mi być lepszym.
Gdy przyjęłam Pana Jezusa, powiedziałam Mu wiele razy, że Go bardzo kocham, a potem podziękowałam Mu, że jesteście dla mnie tacy dobrzy.
Bądźcie z nami szczęśliwi i radośni, uśmiechnijcie się.
Pamiętajcie, że ja Was bardzo kocham i całuję Was bardzo mocno.
Niechaj Tobie, księże proboszczu, Bóg łask swych da wiele, za to, żeś w serca nasze dziecięce Jezusa w hostii włożył. Niech Ci Pan Jezus do tej trudnej pracy codziennie sił mnoży.
Pamiętajcie, w imieniu
Wszystkich chcemy powiedzieć, że w tę radosną niedzielę życzymy Wam z całego serca zdrowia i Bożych łask wiele.
W imieniu wzruszonych, ale i w pełni szczęśliwych rodziców pragnę wszystkim za wszelkie dobro z całego serca podziękować, a szczególnie Tobie, księże proboszczu. Ty wiesz, jak ojciec i matka kochają swoje dziecko. Za dzisiejszą ofiarę mszy świętej, za Boga udzielonego dzieciom w Komunii Świętej Bóg zapłać.
Serdeczny Bóg zapłać księdzu proboszczowi, pani katechetce, paniom dyrektorkom, nauczycielom, rodzicom chrzestnym, naszym najbliższym i wszystkim obecnym za ich modlitwy i komunię święte przyjęte w intencji tych dzieci. Niech Chrystus, który zagościł w sercach naszych córek i synów, zagości także w naszych domach nie tylko dziś, w czasie komunijnej uroczystości, ale każdego dnia i obdarza nas swym przemożnym błogosławieństwem.
Maryjo, Matko nasza, dodaj nam sił, byśmy odtąd jeszcze lepiej i owocniej prowadzili nasze dzieci drogą Twego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, który przyjęliśmy, nieustannie trwało w naszych duszach przez Chrystusa Pana naszego. W każdym kościele idzie piekarnia.
Zapłać.
Chodźcie tutaj. Pomalutku, bez pośpiechu. Najpierw wam pokażę takie naczynie, rodzice sobie mogą usiąść. To się nazywa monstrancja. Monstrancję będę niósł, jak będzie procesja na Boże Ciało. Tu się otwiera takie okienko i tu się wkłada Komunię Świętą, hostię. I potem się to zamyka. Ta hostia jest na, na takim czymś, co się nazywa Melchizedek. Tak się to nazywa. To jest monstrancja. Niektóre monstrancje są ozdobne, piękne, bogate, złote. My mamy zwykłą monstrancję, gdzie to tylko jest tak złotem pomazane troszeczkę, tak lekutko. I co pewien czas, jak już nie ma na tym złota, to trzeba iść do złotnika, żeby znowu monstrancję pozłocić. Tu mamy figurkę Pana Jezusa zmartwychwstałego. W ręku trzyma Pan Jezus chorągiew, bo Pan Jezus zmartwychwstał, zwyciężył śmierć, pokonał śmierć.
Tu mamy obraz. Obraz Matki Bożej Królowej Polski. W środę o jedenastej trzydzieści będzie odpust ku czci Matki Bożej Królowej Polski. Na głowie Matki Bożej, na głowie Pana Jezusa są korony. Tu mamy narysowane u samej góry rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Tam jest sługa Boży prymas Stefan Wyszyński i on oddarł Polskę Matce Bożej. A obraz przywędrował w roku tysiąc siedemset siedemnastym. Tam jest data napisana. Także tu mamy również taką króciutką historię zapisaną na ścianach kościoła. Tu mamy siostrę, świętą siostrę Faustynę. Dzisiaj święto Miłosierdzia Bożego. Tu jest mój patron, święty Andrzej Bobola. Tam również mamy różne obrazy tam w kaplicy, na ścianach. I ta kaplica jest zawsze otwarta, nawet w nocy, że można nawet tu przyjść w nocy się modlić. Tak, żebyście tu widzieli obraz. Tu jest obraz u góry. Obraz miłosierdzia Pana Jezusa. Związany jest ze siostrą, świętą siostrą Faustyną. I u dołu mamy obraz serca Pana Jezusa. Na ścianach są stacje drogi krzyżowej. Po drugiej stronie jest święty Maksymilian z Oświęcimia, tam zginął. I mamy obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Jest figurka świętego Antoniego. I jeszcze musimy iść do tyłu troszeczkę. Na, nad murem tam jest święta Cecylia. Święta Cecylia jest patronką muzyków kościelnych. Po prawej stronie jest święta królowa Jadwiga, a po lewej stronie jest święty brat Albert Chmielowski. Przepuśćcie mi, żebym jeszcze tam dalej podszedł. Tak. I tu mamy Jan Kazimierz we Lwowie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym obrał Matkę Bożą jako Królową Polski, Królową Korony Polskiej. Tam jest data napisana, we Lwowie to było. Ja, Jan Kazimierz, obieram Ciebie za patronkę i Królową Polski. A tu mamy u samej góry błogosławionego Jana Pawła drugiego, który w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim w Częstochowie mówił: jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.